Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, także byli zdumieni i pytali: skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? I powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa. Oto słowo Pańskie. Tobie, Chryste.
Święty Józef patronuje dzisiaj. Śpiewaliśmy pracę rąk naszych, wspieraj, Panie Boże. Widzimy, jak jest dużo rodzajów pracy. Jest praca fizyczna, praca umysłowa, praca na roli, praca w biurze, praca w domu. Ale jak potrzebujemy nadać sensu tego wszystkiego, co robimy codziennie. Wiele godzin spędzamy właśnie w pracy. Dokąd zmierzają wszystkie te wysiłki ludzkie? Jest ważne, żebyśmy też dostrzegali, jaki jest plan Boży na tym wszystkim, co robimy. Jaki jest cel. W Starym Testamencie słuchamy słów: zaludniajcie ziemię, czyńcie ją sobie poddaną. Czyli Bóg nadaje pracę człowiekowi jako prawo, ale i obowiązek, bo praca wyraża godność człowieka.
Dlatego praca uświęca go. Ma być też szanowana. Praca też ma spełniać jakieś warunki, żeby była ludzkie, żeby była moralna, żeby w społeczeństwie też twarzała spokojną atmosferę. Widzimy, jak często tak nie jest. Jest nacisk tylko na zysk, albo społeczeństwo też stwarza takie sytuacje, gdzie praca zaczyna być niemoralna. Pomyślcie sobie, ktoś, kto teraz pracuje w aptekach, już nie może stosować klauzuli sumienia. Musi sprzedać te pigułki poronne. Zobaczcie, są ludzie, którzy już się zastanawiają, czy dalej pracować. Są ludzie, którzy złożą wypowiedzenie. Kiedyś w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, jeżeli ktoś wykonywał jakieś prace niemoralne, to przez wspólnoty Kościoła był zachęcany, żeby to zostawić, jeżeli chciał być chrześcijaninem. Kto na przykład handlował ludźmi, to musiał zostawić taką pracę, bo była niegodna. Widzimy, że już zaczyna się wracać w Europie pogaństwo. Jak jest potrzebna obecność chrześcijanin, którzy dają świadectwo przez swoje życie tutaj na ziemi, przez swój wysiłek, żeby ten świat był uświęcony. Tym bardziej to jest rola świeckich. Moja praca jest przygotować homilię, jest karmić Słowem Bożym, sakramentami. Ale wasza praca to masz uświęcać ten świat przez waszą obecność, przez to, że jesteście na wzór świętego Józefa, który był cieślą i który też wykonywał rzetelnie swoją pracę, tworząc też wspólnotę. Też Jezus pracował z nim. I nie pracowali tylko z drewnem, bo Jezus był, jak mówi się po grecku, tekną, czyli taki quasi inżynier. Musiał też żelazem pracować.
To był budowniczym. My też, może chociaż nawet duchowo, przez modlitwę. O, tutaj sporo pani. Możecie pracować właśnie kładąc taki wysiłek duchowny, żeby wspierać na przykład swoje rodziny, swoich wnuków, żeby pragnęli dalej być w Kościele. Są różne prace, ale jest ważne, żeby praca też tworzyła wspólnotę. Jednym z celów pracy to jest właśnie tworzenie wspólnoty. Jak to jest ważne, żeby właśnie firmy też były ukierunkowane ku temu, żeby nie tylko organizować takie integracyjne spotkania, ale żeby te spotkania to były jak najbardziej konstruktywne, że tworzą więzi. To jest bardzo ważnym celem pracy, żeby nie była tylko oparta na zysku. Widzimy, jak to często tak nie jest. Po pandemii to niestety dalej trwa takie zjawisko pracy zdalnej. Oczywiście, czasami jak ktoś ma rodzinę, to nawet jest i wygodniej, ale trzeba nie tracić ten wymiar wspólnoty, bo człowiek jest powołany, żeby żyć w relacji. Ciekawe, że tutaj patrzą ludzie w sposób podejrzany na Jezusa. On tak, skąd ta mądrość? Jak on może tak wykładać? On jest, wiemy skąd on jest. On pochodzi z tej rodziny, tego cieśla. Ale zobaczcie, to jest też dla nas ważne. Dla tych, którzy może nie w sposób bezpośredni pracują tak umysłowo, chociaż każda praca wymaga używania głowy. Ale to Jezus Chrystus jest i nauczycielem, nie tylko synem cieśli. Wiecie, że w katakumbach są takie rysunki dobrego pasterza. Oczywiście to jest symbolem Jezusa, który czyta, czyli który jest też człowiekiem literatury. Czyli każdy z nas jest wezwany, żeby, jeżeli nawet jest taki człowiekiem, który przestwarza na nowo świat, ale żeby też był w tym kontakcie z Bogiem, żeby był takim rodzajem teologii.
Bo jest tutaj wezwanie, żeby być tym mistykiem, że naszą pracę możemy wykonać z taką myślą o niebie, że nasza praca jest wezwanie, żeby myśleć o innej ziemi, dokąd jesteśmy zaproszeni, że dzieło rąk naszych to jest przedsionkiem do tego, co nas czeka. Zaraz na tym ołtarzu będą przynoszone dary chleba i wina. To są symbolem właśnie pracy rąk ludzkich. Zaraz też będzie taka modlitwa. To właśnie nasi wysiłki to mają zmierzać ku temu, żeby oddać wszystko Panu Bogu, że każda czynność ludzka była na większą chwałę Boga. Prośmy wstawiennictwo świętego Józefa. Niech On nam pomaga w wykonaniu każdego dzieła, do którego jesteśmy zaproszeni.